Hej, witajcie w moim prowizorycznym barze, w którym pokazuję Wam, jak przyrządzić prosty koktajl, który możecie sobie zrobić sami w domu. Dziś zrobimy espresso martini. Do przyrządzenia tego koktajlu będzie nam potrzebna wódka, kalua albo jakiś inny likier kawowy, syrop cukrowy i podwójne espresso. Jako garnisz posłużą nam ziarna kawy i ziarna kawy to jest taki tradycyjny garnisz do espresso martini, ale moje espresso martini będzie miało również kakao, także jeżeli chcecie zrobić z kakao, to również możecie. Szklankę, którą dzisiaj użyjemy, będzie to szklanka koktajlowa. Oprócz tego będziemy potrzebować jigger albo jakąś inną miarkę, shaker, lód, strainer. Lepiej, żeby był podwójny, ale oczywiście nadal nie posiadam podwójnego, jak już wiecie. No i coś, żebyśmy mogli nałożyć sobie kakao, ale to tak naprawdę nie jest obowiązkowe, więc o tym zapomnijmy. Podstawowe rzeczy to właśnie shaker, lód, jigger i strainer. No więc zaczynamy. Na początek potrzebujemy szklanicę barmańską i zaczniemy od alkoholu. Więc do przyrządzenia espresso martini będziemy potrzebować dwadzieścia pięć mililitrów wódki, dwadzieścia pięć mililitrów kalui, dwanaście i pół mililitra syropu cukrowego i podwójne espresso. Zacznę od wódki, więc jeden shot, teraz kalua. Jeżeli chcecie, zamiast syropu cukrowego możecie dodać jakiś inny syrop, na przykład karmelowy albo waniliowy, jeżeli lubicie tego typu smaki. I kawa. Jeżeli już wszystko mamy, wypełniamy szklanicę lodem. Zostało mi trochę lodu, więc włożę go do szklanki po to, żeby szklankę ochłodzić. Dzięki temu koktajl będzie troszeczkę lepszy. Nie musicie tego robić, jeżeli robicie koktajl w domu, ale zawsze to pomaga, jeżeli chodzi o smak koktajlu, więc y, uważam, że jest to lepszy wariant, ale nie jest to coś, co naprawdę musicie robić. No dobra, no i teraz zamykamy i szejkujemy.
Podczas tego koktajlu bardzo ważne jest, by szejkować bardzo e, sprawnie, po to, żeby właśnie stworzyć dużą pianę. Także też jest łatwiej, jeżeli włożycie całą szklankę lodu. Otwieramy. Ten lód już nie będzie nam potrzebny. I tak jak mówiłam, byłoby lepiej, jak miałabym podwójny strainer. E, wszystkie takie małe kawałeczki lodu nie dostałyby się wtedy do mojego koktajlu, ale że nie mam, no to będzie pojedynczy. Ok. Wygląda to naprawdę fajnie. E, no i teraz em, ja spróbuję położyć kakao tak naprawdę tylko na połowie koktajlu, więc przygotowałam sobie serwetkę, którą przykryję połowę szklanki. Teraz uwaga, mam bardzo profesjonalne sitko, sorry za to, ale no tak jak mówiłam jeszcze, em, nie kupiłam wszystkiego, co potrzebowałabym na swój bar. I teraz za pomocą tego sitka i łyżeczki wypełnię połowę szklanki. Okay, chyba tyle wystarczy. No to teraz nabrudziłam, powiem Wam. No cóż, zdarza się. Ok, zabieram serwetkę. I teraz na tej części, w której nie posypałam kakao, położę trzy ziarenka kawy, tak blisko siebie. Ok. Pięknie. I moje espresso martini jest gotowe. Na zdrowie!